Zaczynamy! Dobra, kolejny odcinek. Zobaczymy, ile nam się uda tutaj tym razem ugrać. Czy będziemy dobrzy, czy będziemy źli.
Nie no, gra jest kozak. Fajne, fajnie się gra.
Fajna, fajna, tak, tak.
Już ogarniam pomału. Jeszcze tych super umiejętności do końca nie ogarniam.
Ogarnięcia wszystko. Dobra, zobaczmy, czy będziemy dobrzy, czy będziemy źli. Jestem dobry, cały czas jestem
Zgadnijcie, kto jest pot potężnym tyrantem.
Oła. Znowu?
Nie,
Oj, tak, tak, dobra, komu by tu dzisiaj zaufać?
Jakiś
A,
Mi zaufaj.
Dobra, uwaga.
Ja- jak wiadomo- Jak wiadomo, Bladeuszu, dobra armia jest najważniejsza.
A B, A B. Mi Dobra, da, pierwszemu ufam A B mu, A B wybierz mądrze.
Dobra. Ja mam wybrać.
Wybierz na przykład.
Kurde.
No generalnie wybierz, no zobaczymy, wybierz na przykład, no na przykład Phoebe wybierz.
Czysta.
Dobra, no właśnie tak zrobię.
Cześć Sandwich, co tam u ciebie?
I daj, dajcie, na razie, i teraz uwaga, teraz idą dwie osoby podpisać pakt.
Tak.
I teraz jak to działa? Zły może zaakc- jakby zanegować to, a dobry zawsze podpisuje. Więc generalnie jeśli z, y, będzie a sabotaż, to znaczy, że jedna z tych dwóch osób jest na sto procent zdrajcą.
No, no. No i przeszło. Jesteśmy niewinni raczej.
No i teraz mamy...
Może pięćdziesiąt.
Ogólnie, ogólnie tak, powiedziałbym, że w stu procentach, no w stu procentach bym nie był pewien, bo zawsze może po prostu impostor sabo- nie, nie sabotować.
teraz- Tak, może fejkować, wiadomo.
Teraz zgodzić, żeby później jak będziesz z jakąś inną osobą, dać
Makes public summon- This special permit makes public summon else next district action. Że co, że mogę kogoś ten? Co za, a zateguje? Dobra, to patrzcie, to wybierz, yy, kto następny wybiera? Kto to jest obok mnie?
Da...
Kto obok mnie po prawej siedzi?
Yumi.
Ja, ja, ja siedzę.
Profesor.
A po prawej, to prawej Nondoran.
Nie, no dawaj, nie, Bladeuszu, nie, Bladeuszu daj.
Mnie może dać.
Profesor.
Ale to teraz- Teraz Nondoran będzie dawał chyba, bo to idzie tak...
Nie o to chodzi. Nie, nie, to jest specjalna akcja, co nie? Jakaś.
Sprawdzasz mnie? A, że moje, a nie, że czekaj, to że Nondorana jest e, publiczne głosowanie.
been, ten, ale-
Dorian.
Dobra, no to, no to klasa w sumie git.
Dobra, wszystko jest ustalone, jak coś?
Tak. Znaczy...
Dobra, możemy przejść. Dobra, to teraz tak, teraz będzie wybierać, bo to chyba idzie po kolei, że Nondorian teraz będzie wybierał.
To daj. Tak, tak, tak.
Więc Nondorian, skoro A, Phoebe i A B byli teoretycznie dobrzy, to powinieneś ich wybrać, bo to naj- najbezpieczniejsze mi się wydaje.
Tylko nie wiem, czy mogę, czy mogę dwa razy pod rząd po prostu tych samych.
Mm, no nie wiem.
A nie wiem w sumie, zobacz, czy możesz.
Próbuj.
W sumie nie wiem, jak to działa.
Mogę i Phoebe też.
No dobra, to dawaj.
No to dawaj.
A wystarczy, żeby jedna osoba źle, źle dała, żeby...
Tak, tak, tylko jedna osoba da źle i dekret jest sabotowany.
Jedna osoba.
Ojej.
Więc i teraz mamy takie coś, że nie wiadomo, oni mogli wcześniej fejkować, ale Nondorian tu już również też może być złym, co nie?
Dobra, ogólnie tak, jeśli...
To nie jest takie.
Ale będziemy widzieli, jeśli Nondoran da źle.
Tak, ja dałem obserwację na Nondorana, więc on jak będzie
Nie, no.
A, zobaczymy.
Dobra, git. W ogóle jest jakaś różnica między... W końcu jest jakiś voice chat dla tych, dla złych?
No i patrzcie, no i teoretycznie...
No teoretycznie wszyscy dobrzy, ale trochę by było za fajnie.
E, w poprzedniej gierce jak grałem, to nie było żadnego czatu w ogóle.
Dobra, Nondoran jest clearem.
No my- Nie było voice chatu dla złych. No to może gadajmy na Discordzie.
Generalnie wydaje mi się...
Bladi, co ty na to, żeby, żeby gadać, żeby gadać na Discordzie, bo w sumie i tak nie ma żadnej
Podczas nocy tak nie można
A czemu?
różnicy, bo podobno impostorzy i tak się nie słyszą w nocy.
A, no dobra, to poczekaj, to...
Ale w nocy przecież nie ma jak się słyszeć w ogóle.
To muszę zmienić.
Przecież Nie można.
Po prostu w nocy nie gadajmy, jak zaczyna się noc, to nie gadamy.
No może
Dobra, może być na Discordzie, bez różnicy, jak chcecie.
No, to wygodniej
Nie,
No, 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 no właśnie, to też e, prawda.
będzie bez klikania przycisku.
ja lubię klikać ten przycisk.
Czekaj, ustawię tylko głośność.
Nie wiem.
Okej.
Moim zdaniem tamta strona jest podejrzana, bo jest po drugiej stronie stołu.
A, no tak.
No tak,
Ja
Dobra, cisza, generalnie ogólnie na razie zobaczcie, co się wydarzyło.
sam najlepsze argumenty. Nie mów w dwóch miejscach, bladii. bladii, nie mów w dwóch miejscach.
A, zapomniałem, tak, że, dwie, że dwa dekrety zostały podpisane, więc duża prawdopodobieństwo, że, że oni są czyści, mogło się tak zdarzyć. Gramy na te same ustawienia,
No myślę, że jesteśmy czyści.
Nie, nie,
że jest czterech zdrajców, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, generalnie no...
Chyba. Mam- mam przynajmniej taką nadzieję.
mi się wydaje, że nie ma co kontynuować dyskusji.
Śmierdzi potem.
Nie wiem, czy to się nie zmienia, ale mam...
E, ja Użyłem, użyłem y, umiejętności, żeby eybi znowu był e, tym.
Myślę, że nie. Dobra. No to w takim razie wybieram Phoebe.
to wybierz samą sobie, jeśli możesz.
No dobra, Phoebe i Nondoran.
Zobaczymy.
Mm, a po... No dobra.
Następnej nocy będzie czterech, więc no.
A ja dam nie.
Support.
<laughs>
Aha.
Czyli jednak. Czyli jednak ktoś był sabotażystą. Dobra.
Mi się wydaje osobiście, że
Ale to nam-
Ej, jest sabotażystą!
Nondoran, który nagle nie miał oka.
Ale
Ej, jest sabotażystą!
Nondoran był pod obserwacją, więc ten.
Ale zamów na, na Discordzie, a nie.
Ej, jest sabotażystą!
Na Discordzie mów. Na Discordzie mów, debilu.
<laughs>
Dobra. Generalnie,
Ej, jest sabotażystą!
Dlaczego?
generalnie jak wygląda sytuacja?
Jakby myślę, że tak wyglądało jego przemyślenie, że pójdzie na mnie.
No.
To, że tego chciał właśnie.
Nie no, wyda- nie no właśnie ja mówię, że, że Nondoran, który nagle nie ma oka, którego nie widać głosowania, nagle daje sabotaż.
Dając sabotaż. To była nasza Tak, i nagle od razu mówi, że to Phoebe jest,
Ale-
Tak.
nie? Jakby. <laughs>
Ja nie powiedziałem, że to jest Phoebe.
A ja nie wiem, ja, ja
A kto powiedział?
Dobra, uwaga,
tylko słyszałem Marezę, że na mnie.
Nie, ktoś krzyczał, że A B jest.
Dobra.
Ej, jest sabotażystą!
Tak, generalnie hmm, będzie ciężka sytuacja teraz. Dlaczego będzie ciężka sytuacja?
No bo jest czwórka.
Dlatego, że będzie teraz cztery osoby, ale jest jeden o tyle plus, że wystarczy, że muszą być dwóch zdrajców, żeby przeszedł sabotaż.
Okej.
Mhm.
Czyli generalnie sprawa wygląda tak, że możemy bardzo dużo osób albo, z, albo spróbować tak to ustawić, osoby wziąć, żeby yy, nie, nie był sabotaż, albo wykluczyć dużo osób, co nie? Czyli możemy wziąć...
Mm.
Ale ciężko wykluczyć, jak do
Mm,
O
nikogo nie
No
biskupa.
co chodzi? O co mi chodzi?
właśnie.
Teraz, yy, teraz y,
Biskupa trzeba.
Tak.
będzie a Nondoran, możemy go skipnąć, jeśli
<laughs>
Owco.
No ja bym go skipnął, no.
co wybierze, ale, ale
Okej, okej.
Wykluczyć.
generalnie potem będzie Huyumi, co nie? No i Huyumi, no to
Mm.
A to nie idzie w drugą stronę?
generalnie
Nie idzie do mnie?
Nie, idzie w, w lewo. E, I generalnie co możemy zrobić? Możemy zrobić to, że e, wybierze na przykład Phoebe, Eybi i Nondorana. Wybierze i siebie oczywiście będzie musiała. Więc generalnie wygląda tak, że jeśli będzie dwóch zdrajców, no to będzie można łatwo stwierdzić, że Huyumi jest zdrajcą po prostu, Nondoranem.
Mm. Dobra, no ja bym- ja bym- No ja bym zrobił...
musi być Bo jeśli bierzesz,
Hmm, jeśli...
Jeżeli w ogóle razem są.
rando, jeśli weźmiesz randomowe osoby, zamiast Nondorana weźmiesz kogoś randomowego, to ten randomowa osoba też może być zdrajcą.
Możecie nie dać, no luzie.
No ale
Wiesz,
Blady.
mamy spore prawdopodobieństwo na to, że właśnie to on jest zdrajcą.
Blady, a jak Nondoran i Phoebe
No dobra, ale jak weźmie na przykład Areza.
Ale ktoś mógł po prostu czek czekać z sabotażem do trzeciego i tyle. Mógł koniec sabotować.
No dobra, to możemy nie brać Nondorana, możemy kogoś randomowego wziąć, ale Huyumi będzie, Huyumi
Ja bym go nie brał.
Nie weź!
będzie decydować, kogo chce wziąć.
Nie weź! Nie! Nie!
Nie no.
Dobra, spoko.
Arezę, Arezę, Areza, który mnie oskarża, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Hmm.
Aha.
To Mikulię weźcie.
Areza jest jesterem.
To nie.
Dobra,
No.
O nie.
e, za- mogę zakończyć rozmowy?
Mikulia sus, bo- no.
Przechodzimy do dal- dalszych części obrad?
Nie.
Tak.
Nie, bo Eybi mnie nie lubi.
Dobra. Dobra, cisza. Przechodzimy do następnego. Dobra.
Lubi, lubi.
E, teraz profesor zostaje wybrany.
Okej, i kogo mam dać?
No kogo chcesz i tak cię skipniemy, raczej, bo jesteś podejrzany.
<laughs> Dzięki, dzięki.
No.
To nie wiem, dam wszystkich czterech po kolei.
Nie da się, tylko dwóch.
Tak, trzech mogę. Trzech mogę.
Czyli Biego, Phoebe i Mikuliału. Mikuliału może być też zdrajcą.
No właśnie, tak mi się wydaje.
Nie wiem, ja
Są podejrzani.
Może.
Dałem wszystkie trzy po kolei.
Ja daję na nie.
Jak chcecie, to na mnie.
Ja myślę, że tak, no są podejrzani, no.
I co teraz?
Wow, naprawdę daliście na tak?
No.
To poczekaj, zobacz kto dał na tak, to łatwo zobaczyć.
Minister artist.
Było nie być po tamtej stronie stołu.
Minister,
To, kto, łatwo zobaczyć kto dał na tak.
Ja dałam na tak.
minister artist. No, czyli Mikulia, Hyumi.
Gdzie to, gdzie da się jakoś ten czat zobaczyć?
Chwila prawdy.
O, chwila prawdy, no.
No i...
O, przesło.
O,
Dobra, łatwo.
Łatwo.
Lol.
Łatwo.
Dobra, czyli...
Teraz pytanie, czy to bait?
Trzeba próbować.
Ej, po mojej stronie są zdrajcy, ja się boję.
Czy to bait, czy...
I wygraliśmy, wygraliśmy.
Dobra, to poczekaj, Jestem, jestem ciekaw kto. Tak, tak, wygraliśmy.
Tak, ogółem to się zresetowały te ustawienia. To jest trzech.
Tak, było trzech, były bardzo ciężko.
A, trzech.
A, trzech było.
Bardzo ciężko było.
I się resetują ustawienia.
To daj do czterech, bo to jest wtedy wyrównane.
Nawet nikt nas nie wybrał praktycznie, więc...
Mnie wybrał, ale no nie mogłem nic zrobić.
A kto był zdrajcą? Nondoran?
No, Nondoran.
No
Ja też, ja też byłam.
Ej, Mikulisia też była, tak?
No, to czemu wy nie sabotowaliście?
Czemu Czemu daliście na nie? Nie daliście na nie?
Przecież mogliście sabotować.
Mogliście
No ja sabotowałem.
No, a czemu Mikulia nie sabotowała?
Bo myślałam, że do trzech gramy i że nie da się jakby jeszcze.
O, wow.
W sensie,
No nie,
A to byście to zrobili.
tak, że wygrywasz za trzecim?
Nie.
Miku Mikulia sabotowała sabotażystów po prostu.
Mogłaś- mogłaś sabotować.
No, trochę tak.
No i byście wygrali tą rundę.
No.
No to my rundę, ale i tak byśmy byli spaleni już.
No tak, ale byśmy, jest nas tylko trzech na pięciu.
No dobra, ale wiecie, by było zamieszanie.
Mm.
Czy ja wiem.
Ale byście wtedy już na sto procent wiedzieli, że...
Tak, ale raczej byśmy wygrali, tak, raczej byśmy wygrali.
Szczególnie, że dwóch, szczególnie, że dwóch potrzeba do głosowania, no nie.
Ja chcę teraz być niewinny po raz pierwszy.
Nie wiem, ja jestem niewinny.
Nice.
Też bym w sumie chciał być niewinny.
Mogę być tyranem?
A że chciałbym być winny.
A ja chciałbym- A ja chciałbym, nie wiem.
<laughs> Dobra, to zmieniam.
Nie. Ej, kto mi zabrał-
Odpalaj to, Eybi!
Zmieniam na czterech.
Standardowo.
Ja chcę być winnym, bo jest śmiesznie wtedy.
I dałbym dis discussion time na sto dwadzieścia, żeby trochę skrócić o trzydzieści sekund.
Dobra. Ale to ja mogę w to skrócić w każdym momencie.
No dobra, ale tak, żeby maksymalną.
Tyran decyduje, kiedy kończy się
Tyran?
Ale, ale maksymalna, bo maksymalna była sto pięćdziesiąt sekund.
dyskusja.
My praktycznie w
No to co z tego?
Dobrze jest.
tamtej rundzie przegadaliśmy fulla.
Jeśli, jeśli tyran, tyran może w każdym momencie skipnąć i skończyć.
No dobra, ale jakby masz ograniczenie do jakiegoś czasu. Wtedy mieliśmy sto pięćdziesiąt sekund, że mogłeś sobie kliknąć.
Dobra, zostaw pięćdziesiąt.
Nie, sto
No tak.
Ale to są
dwadzieścia, chociaż to trzydzieści krócej.
No dobra.
początki, ale to są początki, no daj nam pogadać, no.
No dobra, ale teraz to łatwiutko ich zrobiliśmy.
Dobra, no to dawaj, no. Dobra, dobra, niech będzie Eybiemu, odpalaj to.
Teraz...
Zmieniłeś na czterech?
Tak, tak.
No bo teraz było trzech, więc no.
No zobaczymy, no.
No.
A trzy?
Ale prawie się udało.
No prawie się udało, jakby Mikulia nie strollowała.
No ale i tak by raczej przegrała mecz, co nie?
Nie, nie, no bo ja myślę, a...
Raczej by mecz przegrała.
Dobrze, trollowanie jest śmieszne.
Bo od razu by było widać, że jakby dwie osoby i no, dwóch zdrajców.
Tak, byłoby widać, że dwóch jest zdrajców.
Chciałam się jakoś wybronić.
Dobrze, że trolujesz.
<laughs> Dobrze trolujesz. Klasa.
<laughs>
Znowu?
Dobra, ee, tyran, Phoebe, Phoebe, zaufaj mi.
No, znowu jesteś.
Czemu tylko my jesteśmy w dwójkę?
Ej, no właśnie.
Phoebe, zaufaj mi.
Co we
Phoebe,
E, dobrze,
dwójkę?
Ej, Phoebe, jestem na
Phoebe,
słyszę.
najbliżej
Phoebe, mi
Baby.
ciebie.
zaufaj.
Mi zaufaj, jestem
Słyszę.
Mi, Phoebe, ja cię, ja
najbliżej.
Teraz mi możesz zaufać.
cię pierwszy, ja ci,
No, mi też czysta
Dobra.
ja pierwszy, ja
Blady jest mega
łza.
pierwszy
daleko od ciebie, jestem
Ja też.
kliknąłem, żebyś mi zaufała.
blisko.
Ja...
Kogo
O, dziękuję.
Samo się wybrało.
wybrałaś? Nie, nie, sama nie wybrałaś się, tylko po prostu nie zdecydowałaś.
Nie.
Musisz nacisnąć na
No, no
No.
książkę i zdecydować.
bo samo się wy...
Co? No nie, no
To sandwich wybiera.
No bo nie
samo się wybrało, bo czas minął.
specjalnie.
zdążyłaś, no bo czas minął, no mówię, że nie
No to
No.
nacisnęłaś.
dlatego mówię, że nie ja wybrałam, tylko samo wybrało, bo nie zdążyłam.
No ale to czemu nie wybrałaś, no?
Sandwich, sandwich.
No.
Bo nie zdążyłam podnieść książki, no.
No dobra.
Dobra, dawaj sandwich.
Dobra, sandwich, zobaczymy kogo, czy
E...
Wybieraj.
sandwich okaże się totalnym impostorem.
A tylko jednego mogę.
No.
Ja zawsze jestem
Tak,
No to weź
lojalna.
pierwszym...
Bladiego, no to weź Bladiego. O,
Areza
O, okej.
Areza.
O.
już wziąłem.
Ej,
No dobra, to niech będzie.
Miło.
Arezę wziął. Mm.
Dobra.
Zobaczmy.
Miło.
Dobra, generalnie na,
i tak to jest losowo teraz, więc...
No to ja dam nie.
na, ten, na tym etapie, na tym etapie nie ma, mogą
To ja...
Okej.
pójść, bo nie wiemy.
A!
Sandwich i Arezę poszli jak coś.
Dajesz.
O, nie mogę.
Dajesz na nie, kiedy jesteśmy razem. No wiesz co?
Nie no, sa sandwich dał na Areza i jako jedyny dał na nie.
Taka koza z ciebie.
Nie.
Ja też dałem na nie.
No sandwich zmienił zdanie.
No widzisz, a pokazałem, że Arezę może mi ufać.
Ej, a da się gdzieś obczaić, jakie były głosy? Da się to gdzieś obczaić, czy nie
A
No nie, no musisz
da się?
w historii chyba będzie?
Nie.
patrzeć tylko chyba.
A jest jakaś historia gdzieś?
Nie, nie ma chyba historii.
Jeśli historia działań jest obok w książce, nie?
Właśnie nie ma historii.
Ale to nie to.
No i przeszło.
O, przeszło, dobra.
O, Areza.
Klasa.
Zapamiętajmy to, że sandwich i kto? I Arezę dali na tak.
I Areza raczej, raczej są czyści.
Patrz, masz,
Potencjalnie, ale mogą...
Może, ale mogli fejkować. Pamiętaj, pamiętaj, że mogą fejkować zawsze, żeby sobie
Mogą...
No mogą, mogą właśnie.
wzbudzić wasze zaufanie.
masz książkę teraz, bladii, i tam masz kto, kto był i co, czy przeszło, czy nie.
No, tak jak Mandaran.
No tak, ale jest pokazane, czy na tak, czy nie? Jakby nie przeszło?
Nie, chyba nie ma.
Nie,
Nie.
Nie, ale jest czy przeszło, czy nie przeszło i kto wtedy był.
nie ma. Ale w sensie... A, dobra, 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 dobra.
No ta, no.
Jest, jest, jest. Dobra.
Okej.
Dobra, no i teraz wybiera komisariarz.
No teraz Phoebe chyba.
Yy, teraz będzie wybierać A B.
A ja wybieram?
A B, no to patrz. A B, tak, teraz ty będziesz wybierać, yy, bo Phoebe jest chyba tyranem, to nie może wybierać.
No dobra.
Czekaj, from the commissariat.
Ty możesz, ty możesz podjąć kogo sprawdzić, ty możesz kogoś sprawdzić teraz.
Two members need.
A weź
Dobra.
To możesz, to możesz sprawdzić, patrz, A B będzie następny głosował, to możesz A B sprawdzić.
Nondorana. Ej, czemu mnie?
A, Phoebe
To teraz, a,
A.
jednak, Phoebe jednak.
Phoebe wybiera. A Biego jest
Ja wybrałam.
Sandwich i A B.
niewinna?
No dobra, to ta jedna jest.
A Phoebe, a włożyłaś komuś pluskwę, podłożyłaś?
Chyba sprawdźmy.
Dobra,
No to ja też daję
A nie, nie
dajcie jest, dajcie jest.
na jest.
miałam nic.
No, Nondoranowi chyba, bo ma takie oczko.
Tak, Tyran generalnie, patrzcie, to teraz mamy taką sytuację, że mamy pomiędzy sandwichem i A B.
Co ja, co ja?
No, sandwich,
To
To czyli nadal jest pięćdziesiąt,
e,
Areze ma oczko.
jeśli będzie nie, to jest ktoś z nich.
sandwich, ja... O.
O, czyli A
O,
O, sabotaż.
B albo sandwich.
Lol.
Nie no, ja supportowałem.
A B albo sandwich.
O!
A przecież wszyscy dali na tak.
No i teraz co, co się... Cicho, ty tu kurde chyba nie ogarniasz, co się dzieje.
No nie. No nie ogarniam.
Sand...
No, mam wrażenie, że sandwich właśnie nie ogarnia i dał teraz, najpierw dał na support, a teraz dał sabotaż.
Generalnie chodzi...
Tak, no.
Ale chodzi o to, że generalnie...
Właśnie.
Nie.
Ale chodzi tak, A B albo sandwich, teraz ktoś z nich na sto
No tak, tak, tak.
Tak.
procent jest zły, bo Phoebe nie mogła być.
No to w takim razie, no jeśli ja dałem support, no to w takim razie to musi być e, ten, sandwich.
No to patrz, jeśli A B, no to jeśli ty jesteś dobry,
No, ale dla nas nie.
Niekoniecznie.
jeśli ty jesteś dobry teraz, to wybierz... A,
Mnie wybierz.
Jakie zaklęcie rzucił.
co to jest? Co to jest? Co to jest?
<laughs>
Czarna magia. O nie, sabotaż.
O, co to?
In league.
A, nie wiem.
A nie wiem, co to o co chodzi.
A to nie zdążyłem przeczytać tego, ale coś na mnie dałeś.
Nie wiem, o co chodziło. Nie, nie wiem, o co chodziło.
Co teraz się stało?
No na A B go dałem, bo nie wiedziałem, o co chodziło w tym.
Coś mi szeptałeś na ucho. <laughs> To było to
A, szeptałem ci coś.
Co za plotek?
zaklęcie.
Ej, kurde, nie ogarniam tych umiejętności.
Nie, że mogłeś się dowiedzieć.
Dobra, A B, w każdym razie, teraz prawdopodobnie ty będziesz wybierać, więc po prostu wybierz, jeśli sandwich jest, to wybierz Areza, tak, wybierz Areza
No dobra, no. To w, może wezmę Areza.
No, no.
i wybierz na przykład mnie, bo jestem zaufany.
Mnie.
No.
Gdzie no?
A to czemu A B dostał? A B jest zły.
Dobra, biorę, biorę Areza.
No, jeśli będzie, jeśli będzie sabotaż, to, to jest taka szansa, no.
No i dobra, wezmę Bladiego. Dobra.
Hmm.
Dobra, lecimy.
Ale jest duża jest szansa, że sandwich jest zły, bo sandwich może być gałganem i mógł sabotować, no.
Tak.
<chuckles> Nie.
Teraz zaakceptujemy.
No teraz Bladeusz sabotuje.
Ja nie mam dwóch przycisków.
Oho, czyli Ares sabotuje, żeby wrobić Bladiego. Mhm.
Jeden.
Mhm. Teraz supportujemy.
Nie, no bez, no raczej, hmm, no dobra, zobaczymy. Nie,
No nie.
O, przeszło.
o, proszę, ładnie.
No i klasa.
No i, no i
Weszło.
Czyli w takim razie sandwich jest zły, no.
I sandwich, tak?
Czyli
No.
No nie!
sandwich jest dużo ten, the doctor has supported last decree.
Aha.
Okej, widzimy to.
Czyli jest generalnie duże prawdopodobieństwo, że sandwich jest zły.
A.
No i tyle.
Dobra, widzieliśmy, że ta osoba dała na tak, to był podgląd,
Niekoniecznie.
No i ja.
nie?
A czyli teraz,
Tak, bo miałeś
Bo ja jestem impostorem.
teraz wystarczyło, żeby jedna osoba, jedna osoba mogła tylko, jak sabotowałaby jedna osoba, to by nie przeszło.
oczko, bo miałeś oczko. I... Tak, ale to było dlatego, że
No.
Tak.
Okej.
yy, Areze miał oczko, nie? I dlatego wszyscy widzieliśmy jego decyzję.
A to mogło, to mogło też tak być, no.
A, widzieliśmy jak... Tak, mogło tak być.
A, no to Arezja mógł ten.
Ale no równie dobrze to mógł być też sandwich, więc nie ma co gdybać.
Jako...
No, no ja bym...
Ale
Ej,
Sprawdź jeszcze raz A
przepraszam,
Oj.
ktoś
B.
kur...
ej, ktoś wcześniej sabotował, ktoś wcześniej sabotował, więc to...
przepraszam bardzo. W drugiej, w drugiej to był tylko A B sandwich.
Więc proszę się ode mnie pierwiastkować.
Nie no, w, pier w
Dziękuję.
Ale
No ale przecież
pierwszej...
ktoś wcześniej sabotował.
mówimy, że ty dobrze robisz, o coś tu chodzi.
Pierwszej ty...
Ktoś, poczekaj, e, poczekaj, to totalnie
Ale...
Nie, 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 nie,
sam, nie, nie, nie,
Nie, nie, bo ja jestem
Ja
totalnie nie.
tym
dobry jestem.
gdzie?
sandwichem. Nie,
Ja...
No gdzie?
bo jestem sandwichem
Ej, ale zobaczcie, ej,
Totalnie nie.
i nie.
ale zobaczcie, kogo wybrali, wybrała, kogo?
Nie, ja nie wybrałam, ja nie wybrałam, bo nie zdążyłam nacisnąć yes.
A, no to pewnie...
I to się samo wybrało.
Losowo, losowo.
A.
Boże, no
No, nie zdążyła.
No. Ja nie chcę z sandwichem, bo
błagam was, ogarnijcie trochę.
No ale co to...
będę negatywna.
Pamiętaj, Tyran, pamiętaj, że ty skipujesz czas, Fibi. Kiedy jest dyskusja, to nie może nie skipuj, co nie?
A ja skipu- nie skipnęłam, ja nic nie robiłam, słuchałam.
Aha, no dobra.
No czas przecież jest krótszy.
E, dobra, ja jestem chyba komisariuszem.
No sto dwadzieścia sekund, no i tak dwie minuty.
Dobra, uwaga, cisza w takim razie. Biorę w takim razie Apesona, biorę Areza, jeśli mogę, mogę Areza wziąć i kogo jeszcze wziąć? Muszę jeszcze jedną osobę wziąć, bo...
Mnie możesz wziąć. Zaufaj mi.
Kto jest, kto, kto to powiedział?
Nie wiem.
Nondoran.
The Journalist.
Zaufaj mi.
Co? Nondoran?
Ten z wąsem.
Okej. Lecimy.
Tak, tak.
No dobra. Jak sąsiedzie zdradzisz, to od razu ci mówię, że tym krzesłem, na którym siedzisz,
Nie, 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 nie.
Jest po grze.
wyrwiesz przez łeb.
O! Ja bym cię nigdy nie zdradził, pana, pana z
Po grze jest.
Bladii sprawdził Eybiego i było, że A B is decent, czyli zły, a tak to działa parta?
wąsem. Ja ci zazdroszczę tego wąsa.
No.
Dobra, coś mi tu mówią, że niby sprawdziłem Eybiego i pokazywało mi, że był zły, ale no...
No, no tak.
Zobaczymy.
Okej.
A gdzie to ci niby pokazywało?
Jak miałem umiejkę tą od ucha, że sprawdzałem ciebie podobno.
Myślę... Myślę, że to i tak nie ma znaczenia, bo wzięliście...
Okay. Czyli wygraliśmy.
A byłeś faktycznie zły, A B?
Aha.
A, były.
Nie, jeszcze jedno, jeszcze jedno musimy wygrać.
Czyli A B był zły, ale i tak, tak był dwóch
Nie, nie, już wygraliście, bo trzy
O,
sabotażystów musiało być.
dekrety mieliście. No właśnie, kurde, daliście teraz e, trzech dobrych i mnie.
Tak.
No ja nawet nie
No.
No, mówiłem, żebyście zaufali mi.
daję mi się podpisać.
Właśnie miałem nadzieję na to.
A ja sandwich był zły, czy nie?
Nie, byłem dobry.
Tak naprawdę wystarczyło, żeby Hyumi wybrała, wybrała mnie, wybrała Bladiego i Areza.
A, dobry był.
No ja to zrobiłam.
No.
Ja to zrobiłam. A nie zdążyłam.
E, no to trzeba było <laughs> zdążyć, no. Tak to byśmy, tak to by była dwójka, byśmy w dwójkę sabotowali, by był sabotowany i byśmy zrzucili to na Areza.
No wiem. Próbowałam. I know.
tak, na mnie, no.
No i chuj, no.
Dobra, leżysz, to leżysz.
Leżysz, to nie wstawaj, no.
Ciężko, bo jak wybiorą od początku dobrych, to później jest ciężko wygrać.
No nie, no ja specjalnie fejkowałem, kurczę.
Wyszkilują. No.
Ja specjalnie fejkowałem drugiej nocy.
Dobrze zrobiłeś.
No właśnie.
No i uwierzyliście.
Ale pierwszą i tak trzeba fejkować.
I, i trze...
Ale fajnie, fajnie wyszło.
Nie, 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 dru w drugiej nocy sabotowałem i potem sfejkowałem, że wziąłem na, na dobre.
Ale dobra, ale trzeba używać tych umiejętności, bo widzicie, sprawdziłem Eybiego i mi umiejętność
O kurde. E,
A ja nie mam umiejętności.
pokazało, że jest złe, a zła, a nie ogarnąłem.
Ale gdzie to pokazuje w ogóle?
Ale to weźcie wszyscy random, bo nie,
A jak użyłeś?
e, weź sorry, mi skliknąłem przez przypadek, wyszedłem.
bo doktor nie ma.
Weź mnie zaproś jeszcze.
Dobra, już zapraszam.
A B.
Generalnie widzicie, użyłem umiejętności na A B, a nie ogarnąłem, że pokazuje mi, że on jest zły, co nie?
Sorry.
Bo, bo tak.
To weźcie wszyscy random.
Dzięki, dzięki.
A to bo to tak działa, że tyran dał mi jakby możliwość sprawdzenia, co nie?
To nie da się.
Czyli on mi ufał, czyli też mogłem sfejkować, że
Mm.
A, no tak.
sprawdzam kogoś i ten. To jest generalnie całkiem spoko gierka, tak jak patrzę.
No, jest dużo opcji fejkowania.
Ktoś mi skina zabrał.
No.
No, zajebiste jest ogólnie.
No dobra, to startuję.
Ej, nie.
No, dobra gierka, fajnie się gra.
Fajne, w ogóle nie trzeba y, chodzić, czegoś robić, tylko po prostu takie namyślenie totalnie, nie?
<laughs>
I faktycznie umiejętność kłamania.
No. A czyli takie
i...
No, czyli trudna gra.
bardziej skomplikowana grą.
O,
Takie rzeczywiście musisz, kurczę,
Tak, no.
Tak, nowa gierka.
ogarniać.
Taka poważniejsza trochę.
No.
W końcu obrady okrągłego stołu.
Dobra.
No.
To mnie ukradł koziołka.
O, patrzcie, kto jest tyranem znowu.
Ja cię kręcę, ale czemu?
O, To jest.
Phoebe jest tyranem, Phoebe, Phoebe,
Ja naprawdę już...
Ja jestem taka dobra,
Odpocząć od
Phoebe, Phoebe, zaufaj mi, weź mnie wybierz.
że lepszej się nie da być.
Tak,
Mnie
Ja jestem
wybierz Bladiego, co?
Ja jestem dobra.
Naprawdę, jestem taka dobra.
Mnie wybierz.
Wybierz Bladiego i mnie, o.
Weź wybierz.
Nie no, serio, serio jestem dobra.
To Ja zniszczę Bladiego.
No. Wybierz mnie. Co?
Serio, wszystko będziesz miała na niebiesko, jak mnie wybierzesz, obiecuję. Na paluszek.
Poczekaj, co tu się... Ej, mnie... Ej, co? A, ja wybieram!
Aha.
No.
Ale paluszek na dysk.
Dobra, poczekaj, muszę się zdecydować. Ko, kto, kto chce, żebym wybrał?
Wszystko dobre, na paluszek.
Ja- Nie.
Weź mnie!
Mnie możesz
Nie,
Mnie wybierz, mnie wybierz.
Ale, ale ja krzyczcie tak jakoś, żeby wiedział, kto
Możesz albo aresztę.
Mikulia, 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 Mikulia.
<laughs> Dobra, weź mnie po prostu.
Mikulię wezmę, niech będzie. Mikulię wezmę.
Aj, aj.
Dobra, dawajcie.
No, no.
Serio, wszystko niebieskie.
A ja się nie zgadzam.
Nie, no cichać.
Ale co niebieskie?
Dobra, lecimy w to.
Ło, czyli zdrajcą.
Dobra, świnio.
Łatwy win. Coś przeczuwam.
Le-
No.
Dobra, coś przeczuwam, łatwy win będzie chyba.
Wszystko niebieskie. Dla, ty, dla tyrana wszystko.
Łatwo. Easy, easy, easy game,
No.
Co?
coś przeczuwam.
Liza Niedubska?
No.
Oj, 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 oj.
Tak, tak, tak. Ja jestem wierna Phoebe.
Dobra, no to teraz prosta sprawa będzie.
Tak, jesteś taka wierna.
A B, no teraz musisz...
Ogólnie teraz tak, mam, y, mogę dać, że będą, będziemy widzieć y, następny ruch, więc ko- y, daję kogoś i wtedy
No dobra.
No mi daj.
kogoś dajemy, nie?
Mi daj.
Eee, to daj może...
Daj sandwichowi, ja wybiorę sandwicha.
Nie. Albo dobra.
Sandwicha?
No, no.
Eee, no, dobra, może być tak sandwicha.
No dobra.
A bo teraz ja wybieram, tak?
Tak, teraz ty wybierasz.
Dobra, dobra.
Czyli to jest te oko, że po prostu widać co...
Że jak on zagłosuje, to widzimy, co zagłosował.
tak, co, Tak, na co, co osoba zagłosuje.
Dobra.
Dobra, no i teraz y, to tak, generalnie A B, tak taktycznie powinieneś
Hmm.
Mhm.
wybrać y, mnie i Mikulię, ponieważ...
Ale to
Ja, ja wybieram.
Ale wybiera.
Ale że, a, a, a sandwich wybiera.
sandwich! A,
Jak mu daje umiejkę, to chyba,
A.
Ja wybieram, wybieram jak mi się chce.
A, dobra.
to chyba idzie wraz z umiejką.
No to i tak powinieneś, i tak powinieneś wybrać Mikulię i mnie teoretycznie, bo to jest po prostu najbezpieczniejsze.
A, to nawet tego nie wiedziałem. No, no.
Ale nie, powinien wziąć kogoś sprawdzonego
Ja
No dobra.
i kogoś nie, żeby zobaczyć
No nie, no,
No w sumie ta.
No to-
Robię jak chcecie, no ale nie umiecie się bawić.
No dobra, niech będzie, niech będzie, niech będzie.
No dobra.
Ale następnym razem lepiej brać kogoś niesprawdzonego na to.
Znaczy nie no,
No tak, to prawda akurat, to ma rację.
Robimy support.
Nie no, jeden może fejkować.
Bo skoro jesteśmy pewni, to bez sensu sprawdzać ten ruch, nie?
Co jest?
No właśnie.
Ej, dobra, dobra, daj, dobra.
Zaraz Dobra, a jak zobaczyć, czy, czy teraz rzeczywiście...
Jak Jest.
Ej, ten-
Jak, jak zobaczyć, czy rzeczywiście sandwich
Podejrzany jest
Dobra, generalnie sprawa jest taka, y, jeśli teraz sprawdzaliście sandwicha, to to musi być Mikulia, ponieważ ja dałem
e, to zagłosował, czy nie?
Nie.
support.
No mam, że journalist
Ja jestem wierna na paluszek.
No, dobra, ale dobra, ale tak, dobra, ale jakby logicznie mówiąc,
Bladi albo Mikulia.
Tak.
jeśli sandwich nie mógł zagłosować na złego, to albo ja, albo Mikulia jest zła.
No któryś... Albo bladii, albo Mikulia. Dobra, ogólnie no
Bloody,
Co nie?
to ja bym zrobił w ten sposób,
bloody,
Więc
żeby ich nie
bloody.
generalnie możecie
wybierać.
Jesteś zły.
zrobić, żeby było bezpiecznie,
Mikulia!
Ja...
to zróbcie tak, jeśli chcecie, żeby było bezpiecznie, to nie głosujcie na żadnych z nas.
No, no
Dobrze.
Po prostu, po prostu omińcie, omińcie
właśnie, właśnie ja bym nie brał ani Bladiego, ani Mikuli, no.
Koź,
nas i po prostu
Mm.
koźle ty jeden.
weźcie kogoś innego.
Ta dwójka obok mnie jest zła.
No. Po prostu jeśli...
Bloody to taki impostor, no.
Nie jestem, nie jestem impostorem.
No, po prawej ode mnie są źli.
Ale ko- Mikulia, ty za każdym razem wszystkim mówisz na paluszek,
E, Sandwich.
Dobra, ale nie, najbezpieczniej,
a
Nie, nie, to był mój
najlepiej będzie,
chętnie ty.
pierwszy paluszek.
Dobra, ogólnie...
E,
najlepiej będzie, jak po prostu nie wybierzecie nas, bo
O, ja
Tak,
wtedy po prostu
mogę...
tak.
będzie bezpieczniej.
Mogę jakieś informacje na temat osoby, to ja zobaczę Mikulię.
mam ci.
Nie, nie wiem czy...
Daj, sprawdź. Jestem czyściutka.
Eee...
Coś ci się pojawiło?
Czekaj, mm, a pokazało mi zupełnie o kimś innym chyba, czy nie? A nie!
Jestem czyściutka.
Może jesteś zielony, może jesteś.
A nie, to nie, nie jest czysta!
Jak to nie jestem?
Nie jest czysta!
Jestem czysta. To okłamiesz teraz.
Nie, nie kłamie, jest, jest dissident.
W zmowie jesteście.
Kogo wybrać, kogo wybrać?
Dissident jest zły, nie?
Nie.
Nie.
E,
Na
Dissident jest zły.
nie bierz, nie bierz
razie jesteście wszyscy w zmowie.
Nie.
Dobra, nie wybieraj ani Bladiego, ani Eybiego, ani Mikuli.
Mikuli, jeśli się boisz, to też nie bierz mnie.
Mogę A B, Mikula, Bloody
No, może, możecie...
Chronią się teraz, chronią.
No tak, ostatnio, ostatnio powiem tak,
A B, Mikula, Bloody
Możecie mnie nie brać.
ostatnio, a
Sandwich.
Ja się z nikim nie chronię, jestem dobra.
sandwich ostatnio nie mógł zagłosować na złego, więc technicznie może jest dobry, co nie?
Jest,
Ale on nie mógł
Ale no, no
Mikulia jest dissident, więc
po prostu.
nie mógł, nie mógł, więc nie, nie wiecie
jeśli dissident, to
Nie mógł, bo był
tak naprawdę.
znaczy...
pod okiem, bo był pod
No.
Ale że nawet jeżeli on był zły, to i tak by nie zagłosował na złego.
okiem, więc nie mógł. I pokazało, że Bloody sandwich.
No,
Nie, ja
No ja, ja jestem,
no bo jak teraz
Bladiego nie
no ja jestem za tym, no bo...
jest,
No nie no, bladii nie
Bladi jest zły.
no jest.
powinien być ogólnie.
Nie no, nie było lepszych opcji, nie?
Będzie, A B,
Ani
No ja daję na
Bloody są podejrzani
Eybi, ani
nie, bo, bo Bla...
cały E,
Mikulia, ani
Generalnie no ja nie
artysto?
sandwich.
jestem, ja jestem niewinny, więc
Bo bladii też może być zły.
Dobra, jesteśmy na zero,
generalnie sprawa wygląda...
Oni, oni oboje też mogą być zawsze źli.
jesteśmy na zero. Jesteśmy na zero,
Generalnie sprawa jest taka, że
Nie, to by było śmieszne.
więc...
sandwich też może być zły, ponieważ sandwich nie mógł wcześniej głosować, co nie, więc musiał dać na nie.
No, to prawda.
Sandwich był sprawdzany.
Jesteśmy na zero, więc możemy jeszcze sobie
No ja specjalnie dałem nie.
Ale dobra, ale w następnej rundzie, ej,
zaryzykować w razie czego.
Ale...
ale w następnej rundzie muszą być dwóch zdrajców, więc y, w razie czego następną rundę można łatwo jeszcze ten, y, wygrać.
Ja bym nie wy... Ja bym nie wybierał też Bladiego, ani Bladiego, ani Mikuli. Ja jestem w stu procentach przekonany, że Mikulia jest zła, ale bladii też może być zły.
Ale ja bym ciebie, Eybi, ja bym na przykład ciebie nie brał.
Ale nie, to bez,
Dobra,
Ale, ale nie musicie mnie
a to bez sensu.
Ani Mikuli.
brać. Ja, jeśli...
Byłoby, ale to bez sensu, eybi, byłoby dwóch zdrajców w pierwszej rundzie i dwóch zdrajców dało,
Ale
No, no to właśnie mogło tak być, no właśnie mogło tak być.
że dobrze, to totalnie nie ma sensu. No,
patrzcie, to
No
no to jest bez sensu, jeśli, jeśli
wybierzmy...
No nie, no ja bym nie ryzykował, możecie też mnie nie brać.
zdrajca wie o drugim zdrajcu
Nie, to wybierzmy
Ej, ale
potencjalnie.
Eybiego.
pytanie, czekaj, mam pytanie. Jak y, jesteś zdrajcą, to widzisz, kto jest y, zdrajcą? Widzicie się nawzajem?
no nie wiem.
Tak, wtedy widziałam w poprzedniej.
Widzisz?
Tak, tak, było
Tak, powi tak,
Widzisz innych?
widać, było widać.
Widziałam w poprzedniej,
powinno normalnie tak
Widzisz innych?
tak, widziałam w
być, że się widzi.
No
Okej, bo ja nie
poprzedniej.
O,
zdrajcy się widzą,
byłam jeszcze zdrajcą,
Mikulia widzi
no tak.
więc się
innych.
No,
A nie, bo ty
pytam.
Widziałam w
Trumpem jesteś.
Ha!
To nie,
poprzedniej.
więc, więc to, więc,
Mamy ją!
W poprzedniej.
Mamy ją!
Nie no, Phoebe nie może być akurat.
więc to nie miało, nie miałoby sensu.
No ja nie mogę być.
No wiem.
Ale no
Co się stało?
Został w ogóle w końcu
faktycznie chciałam o to spytać, bo ja nie byłam
Co się stało?
wybrany.
Obrady się.
Ale to długo trwało.
Fajnie było wybierać
Wow.
No, bo ktoś supporta nie dał.
Eybiego, fajnie było, w sensie Bladiego, fajnie Bladiego.
Ej, to ty jesteś zły, ja widziałem, bladii i A B są źli.
Dobra. Nie,
No ale przy...
No mówiłam, że są źli.
kurwa.
Którzy są
Ale przecież...
Nie
wybrani?
N Wójt?
jestem zły, to jest sandwich i Mikusia jest zła.
Ale...
Bladi jest tak zły, nie słyszycie tego?
Sandwich nie mógł, nie! Cisza, cisza!
Ja nie miałem nawet głosowania.
Sandwich nie mógł głosować w poprzedniej rundzie.
Ja, ja, ja głosowałem...
Sandwich nie mógł głosować w poprzedniej rundzie, dlatego zagłosował na okej.
Ja, jak było głosowanie na Bladiego, ja dałem na nie specjalnie, żeby to sprawdzić.
No.
Daje się.
Mówię, możecie mnie nie wybierać, nie ma problemu.
Ja mam, nie, czekaj, ja mam propozycję, dajmy całkowicie cztery nowe osoby.
No.
Ja tam specjalnie
Ale to nie, to jest, to też nie jest dobre miejsce.
Teraz jest to za duże ryzyko.
Bo ge generalnie, uwaga, to też nie jest za dobry pomysł, dlaczego?
nie, bo...
Bo cztery, dwóch zdrajców.
Ale nikogo nie mamy sprawdzonego tak naprawdę teraz, w tym momencie.
Dwóch zdrajców musi być.
No, wszyscy są podejrzani w tym momencie.
Nikt
Nie byłam ani razu.
No poczekaj.
Tylko Phoebe.
A jestem
<laughs>
No, ja.
czysta.
Bo A B może kłamać na temat Mikuli lub mówić prawdę.
No dlate, dlatego ja...
Bladi, dwa razy byłeś, gdzie było odrzucone razem z sandwichem, więc też odpadacie.
Dlatego ja, ja uważam, że na mnie nie powinniście głosować.
Dobra, no, tą rundę, tą rundę możemy wygrać, dlatego że w tej rundzie muszą być dwa głosy zdrajców, więc można to jakoś przeanalizować i stwierdzić, nawet
No właśnie, nie
Tak, tak chcecie?
jeśli wybierzemy jednego potencjalnego zdrajca. Zobaczcie, wybranie mnie...
Nie, to los...
No nie, nie.
Wybranie nie.
Nie zdążyłem, nie
Ja myślę, że to jest dobry pomysł w sumie.
Nie, nie,
zdążyłem,
Eybiego nie, Bladiego i Eybiego nie.
nie. Ale ja mówię, że, że mnie nie wybierajcie, bo kurczę, no...
Ale dlaczego nie?
Ja...
E, ja, nie, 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 uważam, uwaga.
Bladi i Eybi są w zmowie.
Generalnie muszą być dwóch zdrajców, więc prawdopodobnie albo ja, albo Mikula jesteśmy źli, więc wybranie nas, jest duże prawdopodobieństwo, że tylko jeden z nas jest zdrajcą, więc wtedy impostorzy nie wygrają.
Dobra, wybierz Areza jakieś cztery no, inne osoby.
Ej, ale mam wybór samych impostorów prawdopodobnych.
Nie, ale ja nie
Dobra, wybierz...
Nie.
głosować, dlatego.
Tak.
Dawaj.
Musi być dwóch zdrajców.
Ja pierdzielę,
Ej,
No.
nie.
No nie miałem inaczej!
Dobra,
Nie miałem inaczej.
Bardzo dobrze, jest, jest, jest.
No dobra.
Teraz, y, Teraz-
Jakie jest, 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 co?
Dwoma zdrajcami!
Jest, jest, jest.
Nie, zakładając...
Jest, jest, jest.
No nie, no i dwa sabotaże będą.
Nie, no zakładając, że, e, zakładając, że A B jest czysty, to nie będzie dwóch sabotaży.
Jest, zakładając, że A B jest czysty, to
Co? Zakładając, że A B jest
No i sabotaże są w
wygraliśmy.
To by zakładał, że A B jest czysty.
zmowie, no nie mogę.
A nie.
Bladii i A B są razem.
Nie są w zmowie.
No.
Kurwa.
Tak, oni
Przecież nawet siedzą obok siebie, to jest oczywiste.
Ach, proszę, proszę cię, specjalnie powiedziałem, że Mikulia, specjalnie nie głosowałem na
Tak, no siedzimy koło siebie faktycznie, to siedzimy koło siebie. No.
Dobra, ja już teraz- Ja
Bladiego.
Dobra.
decyduję teraz, kto jest winny.
Dobra, dobra, ja-
Już idziemy do więzienia.
Nie, nie głosowałem na Bladiego, mówiłem wam, żeby mnie nie
A B, Bladi,
A B
wybierać.
Bloody A
Bladi.
Akurat teraz był
B, Bloody A B.
Czas leci!
sabotaż. Sabotaż był...
Sandwich A B.
Wybierz, wybierz tą Mikulię, która jest
Sabotaż był prawdopodobnie dlatego...
Zaufaj mi, Bloody A B.
stuprocentowa.
Nie!
No, możesz mi dać,
No, A B, Bladii i
Nie,
bo ja
Mi...
Sandwich.
wybiorę <laughs> podejrzanych.
Areze i A B i Sandwich. Sandwich, Areze i A B, oni są w trójkę
Jak to ty jesteś
Przecież,
zdrajcami.
pewnym
No.
jak to ja mam
impostorem?
Oni są i Mikulia jest
być zdrajcą? Przecież kurde potwierdź...
Potrzebowaliśmy dwóch głosów.
czwarta. I Mikulia jest czwarta.
Potrzebowaliśmy dwóch argumentów.
Nie no, Bladii też może być.
A B, A
Ojeju.
Potrzebowaliśmy dwóch
B,
Bla...
głosów.
Areze, Sandwich
Ja nie wiem.
By Bloody
Nie.
i
był
Bladii też
Mikulia.
zły.
To są czterech
może być.
Dwóch
Bladii, A B,
zdrajców.
głosów
Sandwich, Mikulia.
No.
potrzebowaliśmy.
No, faktycznie, prawda.
Był Bloody A B. Dwa głosów potrzebowaliśmy, żeby przegrać.
Nie.
Ale dlaczego, że A B i Areze byli źli? No kumasz, Areze wybierał,
Nie, bo
Ale przy...
wybrał A
To wyrzuć A
Bladii z Mikulią
B'ego.
B'ego chociaż, jeżeli nie
są razem, pewnie w
No.
chcesz Bladiego, wyrzuć A B'ego chociaż.
zmowie, bo Bladii w ogóle nie gada na Mikulię.
W, ka w każdym razie A B, Mikulia,
Więc
No.
Areze i Sandwich jak na moje.
gadajmy.
Jasne.
Okej, zadecydowała.
No wyrzucaj.
No, wyrzuciła.
Tak, wyrzuciła? Nie, nie
Co mi
No.
wyrzuciła.
rozkazuje swojemu tyranowi, dla którym ten, co?
Nie wyrzuciła.
Kogo wyrzuciła?
Kogo wyrzuciła?
Przepraszam, tyranie.
Oj.
Oj,
Sandwicha.
Oh, wow.
sandwich.
Sandwicha.
Nie!
No i elegancko.
Nie!
Aaaa, wygrana!
A, nie!
Ajajaj.
Super.
No dobra, G G.
I A B.
No i dobra.
No tak.
To był błąd.
Uuu.
Poświęcenie w imię idei.
No,
No.
<laughs>
idealnie.
Bladii był w trzech tych i były trzy sabotaże z Bladim.
Wiecie, takie argumenty miałam, serio.
Elo, elo, Mieczyks.
X D.
Było takie logiczne.
Wygraliśmy.
Ja mówiłem, że to BLADII eybi, no.
A ja jestem Notarian, no.
No naprawdę, to było takie logiczne.
No ja znowu byłem.
Bladii był w trzech, w trzech głosowaniach, trzech były sabotowanych.
Nie? Tak, trzech sabotowanych, ale nie, nie, to nie BLADII.
No właśnie.
Nie, nie wyrzucajmy go, nie wyrzucajmy.
Nie.
Wow.
Mikulia, ty też byłaś w dwóch
To była dobra rundka.
Idę szybko do toalety, zaraz jestem.
Nie no ja...
Tak, ale ja byłam z dwoma impostorami.
Ja też ze dwóch.